Serdecznie zapraszam wszystkich mieszkańców naszej gminy, naszych gości na szesnaste Dni Sędziszowa
Miss numerem trzecim to Aleksandra.
i dziewiąty Festiwal Ludowy, który odbędzie się dwudziestego pierwszego jutro w niedzielę. Serdecznie zapraszam. Dzień dobry Państwu. Witamy jako organizatorzy bardzo, bardzo serdecznie na szesnastych Dniach Sędziszowa. Od wczoraj trwa, trwają szesnaste Dni Sędziszowa. Wczoraj takie typowe zawody sportowe. Jedno, co każdemu chyba tak troszkę tego ducha odbiera, to jest pogoda. Jakoś nie możemy przez ostatnie lata trafić tak, żeby to było na przykład jak przez poprzednie trzy dni te miejscowości okoliczne, które miały. Ale mam nadzieję, mam nadzieję, że pogoda jest zawsze, albo jest dobra, albo niedobra. Pogoda jest zawsze. Mam nadzieję, że to nam humorów na tyle nie zepsuje, że będziemy się dzisiaj, dzisiaj i jutro na Festiwalu Ludowym wspaniale, wspaniale bawić. Chciałem bardzo serdecznie wszystkich Państwa powitać. Obchodzimy w tym roku dwudziestopięciolecie nadania praw miejskich, gdzie nasi poprzednicy usilnie o to zabiegali. Wiedzieli, że Sędziszów jest taką miejscowością, która zasługuje na prawa miejskie. Jest tyle zakładów pracy, rozwija się, jest ponad siedem tysięcy mieszkańców i te prawa dwadzieścia pięć lat temu decyzją premiera Tadeusza Mazowieckiego zostały nam, Sędziszowowi, nadane. Dobrej zabawy, szanowni państwo, okazujmy sobie dobre uczucia, szacunek i starajmy się dobrze bawić. Wszystkiego dobrego.